Fani animacji internetowej The Amazing Digital Circus oszaleli na punkcie czwartego odcinka, a my wiemy dlaczego. Najnowsza odsłona serii nie tylko dostarcza kolejną dawkę szalonej akcji i mrocznego humoru, ale przede wszystkim zaskakuje ilością ukrytych nawiązań i tajemnic, które czekają na odkrycie. Od subtelnych żartów po dosłowne odniesienia do popkultury, twórcy The Amazing Digital Circus udowadniają, że są mistrzami w łączeniu różnych światów. Zanurzmy się więc w szczegóły tego epizodu i spróbujmy rozszyfrować wszystkie jego sekrety. Pierwsza rzecz, która zaskakuje widzów w czwartym odcinku, to zagadka postaci Orbsmana. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że wypowiada on niezrozumiałe dźwięki, ale nic bardziej mylnego. Okazuje się, że Orbsman mówi w pełni świadomym i zrozumiałym języku. Kiedy zwraca się do Pomni, wypowiada słowa: "Cześć, jestem gotów złożyć zamówienie". Co ciekawe, Pomni doskonale rozumie jego słowa, w przeciwieństwie do Ragathy, która nie jest w stanie pojąć ani jednego dźwięku. Kiedy Ragatha tłumaczy, że Orbsman to NPC z poprzednich przygód sprzed pojawienia się Pomni, ten potwierdza: "Zgadza się, to ja, Orbsman. Czy mogę zamówić klasyczny zestaw 57? Ragatha milczy, a Pomni odpowiada: "Jasne, numer 57. To tajemnicze zachowanie Orbsmana budzi wiele pytań i spekulacji wśród widzów. Rozpocznijmy analizę od odniesień fabularnych. W pokoju Zubla Jax rzuca w stronę Pomni: "Cholera, nie zobaczysz rogu jednorożca, Pomni". To oczywiste nawiązanie do komiksów stworzonych przez Gooseworx jeszcze przed premierą odcinka pilotażowego The Amazing Digital Circus. Te komiksy, osadzone w uniwersum serialu, są swoistym prequelem i zawierają wiele smaczków dla fanów. Co więcej, w tym samym odcinku Pomni odbiera sowiecki sygnał i informuje o tym Jaxa. W tym samym czasie Jax z niewiadomych przyczyn próbuje ją zabić. Scenę ratuje PNE, wypowiadając swoje słynne "cóż, to możliwe", które stało się jej charakterystycznym powiedzeniem w serialu. To nie koniec zaskoczeń, ponieważ chwilę później Kinger przerywa rozmowę, informując, że rozwodzi się z matką PNE, po czym proponuje randkę z bratem jej matki. Jak widzimy, te wątki, choć zabawne, nie mają bezpośredniego związku z główną osią fabularną serialu. Komiksy Gooseworx są jedynie żartobliwym dodatkiem, nawiązującym do charakterystycznych cech bohaterów. Twórcy The Amazing Digital Circus nie szczędzą również nawiązań do popkultury internetowej. Kiedy Caine ucisza Zubla, używa słów "możesz się już zamknąć". To odwołanie do starego mema z 2012 roku pochodzącego z nagrania Mike'a Matei, w którym inspektor Gadget recenzuje Minecrafta.
W pewnym momencie inspektor użył tych słów, które błyskawicznie rozprzestrzeniły się w sieci. Nie brakuje również nawiązań do gier wideo. Kiedy bohaterowie trafiają do restauracji Spoods, możemy usłyszeć charakterystyczną melodię. To odniesienie do pierwszej gry z serii Mario Party z 1998 roku, gdzie podobny motyw muzyczny towarzyszył prezentacji tortu urodzinowego. Te subtelne żarty i nawiązania wzbogacają świat The Amazing Digital Circus i stanowią dodatkową gratkę dla widzów. W czwartym odcinku możemy również przyjrzeć się bliżej pracoholizmowi Caine'a. Kiedy Jax dzwoni do niego podczas pracy Gangle w restauracji, widzimy, że Caine siedzi w swoim biurze i rysuje pszczoły. Co ciekawe, podobnego motywu użył podczas sesji psychoterapeutycznej z Zooblem w trzecim odcinku. To może sugerować, że postać Caine'a skrywa w sobie pewne tajemnice, a pszczoły są ważnym elementem jego osobowości. W biurze Caine'a znajduje się stary komputer, na którego monitorze widnieje ikona C i A. Ta sama ikona jest widoczna na naklejce na tablicy. Ten znak pojawia się również w odcinku pilotowym, gdy Pomni zatrzymuje się na środku biura po przejściu przez miliony otwartych drzwi. Te elementy mogą okazać się ważnymi wskazówkami w przyszłości. Twórcy serialu nie boją się sięgać po inspiracje z różnych źródeł. Kiedy Gangle zaczyna zachowywać się dziwnie, Jax stwierdza: to jest naprawdę dziwne. To nawiązanie do kreskówki Raggedy Ann and Andy. Kolejne odniesienie do tej samej serii pojawia się, kiedy Gangle próbuje zmusić Ragathę do pracy. Ragatha mówi wtedy: już wystarczająco wycierpiałam. Pudełka spadają mi na głowę, picie herbaty, lekcje tańca. Te same słowa padły z ust jednej z postaci w kreskówce. Nie jest to przypadkowe, ponieważ projekt Ragathy jest inspirowany wyglądem postaci z tej animacji. Dalsza część odcinka obfituje w kolejne zaskakujące nawiązania. Kiedy Ragatha jest pod wpływem głupiego sosu, Gangle zbliża się do niej z przerażającą miną. To nawiązanie do pierwszej części gry Resident Evil, gdy Jill lub Chris natrafiają na zombie. Te nawiązania, często zaskakujące, dodają do serialu kolejną warstwę. Kiedy Jax przestaje słuchać Gangle, ta wysyła go na film instruktażowy. Jax zostaje schwytany przez białe ręce i przeniesiony do ciemnego pokoju z czterema białymi ścianami. Na ekranie telewizora pojawia się Gangle, mówiąca o pilności wykonywania pracy. Następnie pyta: uśmiechasz się? Kiedy okazuje się, że nie, Gangle łapie Jaxa i przyciska go do ekranu, gdzie migają obrazy masek komedii i tragedii. To bezpośrednie nawiązanie do filmu Halloween 3 Season of the Witch z 1983 roku, gdzie ludzie zakładali maski dyń, które powodowały ich śmierć. Nie brakuje również tajemniczych sugestii dotyczących przeszłości bohaterów. Ragatha wypowiada zdanie: Tęsknię za moimi końmi, które może być kluczem do jej przeszłości, a także do relacji z Jaxem.
W drugim odcinku Jax wspominał, że boi się kukurydzy, ponieważ przypomina mu gospodarstwo. W czwartym odcinku dowiadujemy się również, że Gangle uważa, że nie należy oczekiwać pomocy od Ragathy, ponieważ jej dobroć i uczciwość są wątpliwe. Okazuje się, że Ragatha, podobnie jak Gangle, nosi maskę szczęścia, pod którą skrywa strach i rozpacz. Kolejnym memicznym nawiązaniem jest poseł, którą Caine przybiera w momentach glitchowania, przypominająca słynny upadek Petera Griffina ze schodów. W serialu pojawia się również parodia meksykańskiego youtubera Memo Aponte, który znany jest z parodiowania kreskówek. Jeden z jego przyjaciół występował w stroju Caine'a, siedząc na kanapie w bardzo podobnej pozycji. Kiedy Jax niszczy maskę komediową Gangle w minigrze, Zooble zabiera ją do pokoju. Tam wyciąga z szuflady maskę, którą podarował jej Caine. Ta sama maska, jednak z czarnym okiem, pojawiała się wcześniej na materiałach promocyjnych z tematycznej kawiarni Glitch w Japonii. Okazuje się, że maska ma za zadanie skrywać prawdziwe emocje Gangle. W czwartym odcinku Caine proponuje bohaterom upiorną przygodę, na którą Pomni nie chce się zgodzić, mając w pamięci wydarzenia z trzeciego odcinka. Bohaterowie rozmawiają o skrzynce na sugestie. Caine znajduje w niej list Jaxa, który chciałby przeżyć przygodę, w której Zooble byłby piniatą, a pozostali bohaterowie na zmianę by go bili. Wkrótce Gangle proponuje pracę w restauracji, a Caine mianuje ją kierownikiem. Nie jest to zaskoczeniem, gdyż w prawdziwym życiu Gangle również była kierownikiem zmiany. Widzimy, jak trudna jest praca kierownika, przez co Gangle ma trudności z rozweselaniem swoich pracowników. Musi zakładać maskę szczęścia i udawać, że jest radosna. W tym momencie twórcy pokazują trud pracy, a w ogólnym sensie to, że wiele osób w różnych sytuacjach zakłada maski. Maska komedii jest łatwa do złamania. Gdy ktoś nas skrzywdzi, czujemy smutek. Natomiast maska tragedii jest silniejsza, ponieważ trudno jest przestać być smutnym i zacząć przynajmniej udawać uśmiech. Przez te maski twórcy chcą przekazać, że Gangle większość czasu będzie nosić maskę tragedii, ukrywając swoje prawdziwe uczucia. Nowa maska pęka, gdy jej przyjaciele mówią, że smutna Gangle była lepsza niż obecna. Jej aspiracje i nadzieje zostają zniszczone, więc jest smutna i czuje się niechciana, po czym odrzuca fałszywą maskę i długo uśmiecha się do maski tragedii, która jest prawdziwą Gangle. Zooble wspiera Gangle na samym końcu. Chce z nią porozmawiać i podobają jej się rysunki, a Gangle zaczyna się uśmiechać pomimo smutku. Tak jak wspominałem w moich poprzednich filmach, prawdopodobnie będą dobrymi przyjaciółmi w kolejnych odcinkach. Na komputerze Caine'a możemy zobaczyć skrót CIA oraz arkusz kalkulacyjny Excel, w którym Caine oceniał bohaterów.
Na tablicy widnieje, że wszyscy dostali dobrą ocenę, oprócz Kingera, który nie brał udziału w zadaniu, ale dobrze się bawił na rodeo z bykami i za to otrzymał ocenę A. Możemy wywnioskować z tego, że Caine może tworzyć kilka wyzwań jednocześnie. Caine chce wysyłać grupy głównych bohaterów na różne przygody w tym samym czasie, aby wszyscy się dobrze bawili. Na tym kończy się czwarty odcinek The Amazing Digital Circus. Czwarty odcinek The Amazing Digital Circus to prawdziwa uczta dla fanów. Bogactwo nawiązań, ukryte tajemnice i głębokie przesłanie sprawiają, że ten epizod wyróżnia się na tle pozostałych. Twórcy udowadniają, że potrafią łączyć różne światy i poruszać ważne tematy w lekki, ale angażujący sposób. Zachęcamy wszystkich widzów do dzielenia się swoimi teoriami i spostrzeżeniami w komentarzach. Czy zauważyliście coś jeszcze? Jakie są wasze ulubione nawiązania w tym odcinku? Dajcie znać. Nie zapomnijcie również o polubieniu tego filmu i zasubskrybowaniu naszego kanału, aby być na bieżąco z najnowszymi analizami i teoriami. Do zobaczenia przy kolejnej dawce The Amazing Digital Circus.